Witam Was, kochane i kochani, bardzo, bardzo serdecznie w nowym filmiku. To już jest czwarty dzień tygodnia z Call Me Blondie, co oznacza, że z tymi najbardziej wytrwałymi z Was spotykam się w ciągu ostatniego tygodnia już po raz czwarty. Dzisiaj chciałam Was zaprosić na drugą część moich zakupów z Londynu. Wczoraj opowiadałam Wam o kosmetykach, które sobie sprawiłam, a dzisiaj czas na całą, całą resztę. Mam nadzieję, że, że równie ciekawą, choć powiem Wam, że jak dla mnie to jeszcze ciekawszą niż to, co Wam wczoraj pokazywałam. E, dzisiaj opowiem Wam o gadżetach, o ubraniach i o czymś specjalnym na sam koniec, więc mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca. No to co, zaczynamy. Zacznę od gadżetów kupionych w sklepie, o istnieniu którego nie miałam absolutnie zielonego pojęcia. Mowa tutaj oczywiście o M and M's World, czyli świecie M and M'sów. To, co tam się dzieje, to jest po prostu absolutna padaka. Tam każdy dorosły, bez różnicy czy ma trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, czy nawet niemalże niech ma sto lat, tam po prostu każdy czuje się jak dziecko i odnajduje sobie e, tą już dawno, dawno temu utraconą e, cząstkę takiego e, dzieciństwa i takiego szaleństwa, takiej radości z takich naprawdę błahych pierdółek. E, I to, co tam się dzieje, pokazywałam Wam w formie e, wpisu na moim blogu e, oraz takie krótkie urywki mogliście zobaczyć w, we vlogu, e, który umieściłam drugiego dnia naszego tygodnia. Chciałam kupić sobie z tego miejsca coś, coś na pamiątkę, no coś, co będzie trwalsze niż półkilogramowa paka M and M'sów, bo wiadomo, jakby to się skończyło, zostałby po niej sam papierek i wspomnień by nie było. Dlatego zdecydowałam się na zakup um, dwóch kubków. Um, oczywiście czerwony M and M's zawsze potrzebuje swojego kolegi, więc czerwony i żółty to był naprawdę bardzo oczywisty wybór. Um, ten czerwony jest mojego mężczyzny i on jest takim trochę, wiecie, czerwony zawsze jest takim kozaczkiem i ma napis Want a piece of me, a ja jestem taka totalnie szalona i kopnięta, więc ja mam na napis Completely Nuts. No powiedzcie, że akurat co do osobowości zgadzamy się jak nigdy. I zdecydowaliśmy się na te dwa kubki. Jeden z nich kosztował dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, natomiast w momencie, kiedy braliście dwa, kosztowały piętnaście funtów, więc siedem pięćdziesiąt za sztukę. Nie przeliczajmy, bo to absolutnie nie ma sensu, bo można się załamać, jaka ta cena jest. Natomiast pamiątka jest, jest, kubek jest po prostu ogromny, świetny i, i to przede wszystkim jest fajny, musicie przyznać. Teraz opowiem Wam o zakupach w Primarku i tak jak zawsze z Primarka moje zakupy były takie, no takie, takie gadżeciarskie, jakaś, jakaś tam, nie wiem, obudowa na telefon, kosmetyczka, czy jakieś skarpetki, to tak w tym roku. Naprawdę do tych zakupów się intensywnie przygotowywałam, dlatego że na tych zimowych wyprzedażach, które tam w zeszłym, od zeszłego miesiąca ruszyły w Polsce, ja nie kupiłam nic, nawet na tych wyprzedażach nie byłam, bo wszystkie swoje siły kumulowałam właśnie na te zakupy w Primarku. Zacznę od czegoś od y, koca, no bo tak to, tak to chyba trzeba nazwać. Jest to taki bardzo fajny, mięciutki koc o wymiarach sto dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt i on był przeceniony z pięciu funtów na trzy dziewięćdziesiąt i tak naprawdę gdybym miała miejsce w walizce, to tych koców, tych koców wzięłabym kilka, no ale wiecie jak było, było ciężko. Jeżeli chodzi o zakupy ubraniowe, to ym, ja poszłam do Primarka rano, bo wiedziałam, co w Primarku dzieje się po południu. Nieraz po południu byłam i raz, że nie chciałam stać w godzinnej kolejce do kasy, a dwa, że te rzeczy chciałam po prostu dobrze przymierzyć. I naprawdę tak te rzeczy mi się podobają, że tylko nagram, odrywam metki i już po prostu tutaj będę kreować na blogu stylizację, no bo wiadomo, że z takiego pokazywania to za dużo tutaj nie zobaczycie, więc na blogu na pewno od przyszłego tygodnia już będą pojawiać się stylizacje z tymi rzeczami. Pierwsza rzecz to taka bardzo fajna bluza z takiego piankowego materiału a la, wiecie, skoczko, skoczek czy nurek. W kwiaty, taka dosyć obcisła, ale też nie taka przylegająca jak zwykły top i ona była przeceniona z ośmiu funtów na pięć. Wszystkie ceny, tutaj nie chcę Wam czytać wszystkich cen, ceny i rozmiary, w razie czego tak orientacyjnie, będą podane na dole. I jak ją zobaczyłam, i później jak zobaczyłam te spodnie, to mówię, po prostu to będzie razem wyglądać przefantastycznie. Dlatego, że ja lubię takie połączenia sportowej bluzy z takimi bardziej eleganckimi spodniami, po prostu dla mnie to jest super. Ale będzie na pewno post, więc na pewno zobaczycie. Są to takie zwykłe zielone spodnie w takiej właśnie odcieniu ciemnej butelkowej zieleni. Wiecie, że to jest jeden z moich ulubionych kolorów. I one są na kant, tak luźno opadają, nie są obcisłe, tylko właśnie są takie trochę luźniejsze. I jak je zobaczyłam, jak tylko zobaczyłam, że fajnie właśnie leżą, są takie luźniejsze, to mówię, biorę. I one były przecenione z dwunastu na pięć funtów. Kolejne ubrania to też takie sweterki. Idealne po prostu na teraz, ale tak naprawdę są to rzeczy całoroczne. Taki sweterek dłuższy, on jest z rękawem, już nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to jest rękaw długi. Jeżeli chodzi o długość, jest tak sięgający za pupę, więc na przykład jeżeli nosicie obcisłe jakieś takie spodnie i nie, nie za komfortowo czujecie się, kiedy tam wszystko Wam, wiecie, przylega do, do ciała, to taki sweterek jest idealnym rozwiązaniem. Bardzo fajny odcień pudrowego różu. Ja takich ubrań w tym kolorze mam mało, ale tak naprawdę całkiem nieźle się nim czuję. I taki fajny akcent z tyłu tego sweterka to zamek, który przebiega przez praktycznie całą długość i tutaj cena to dziesięć funtów. Najdroższą rzeczą, którą kupiłam w Primarku, ale zarazem taką, z którą cieszę się po prostu najbardziej, jest to taki Ciężko to nazwać kardiganem, ciężko to też nazwać kamizelką. Jest to taka, taki powiedzmy dłuższy sweterek um, wykrojony na krótki rękawek, natomiast sięga on naprawdę no, co najmniej, co najmniej pupy i tutaj z boku ma takie rozcięcia. Więc jak ja go zobaczyłam, jak ja go przymierzyłam, e, oczywiście ja tutaj muszę go um, nosić z paskiem, bo tak to wygląda dosyć tak luźno, a ja jednak lubię mieć tą talię podkreśloną, ale z paskiem i z tymi jeansami, które Wam zaraz pokażę, wygląda po prostu przepięknie. I tak jak wiecie, że ja nigdy nie kupuję jeansów w innych sklepach niż Zara i nie mam w swojej szafie innych modeli spodni niż i w innym rozmiarze niż takie konkretne spodnie ze streczem z Zary, bo w innych po prostu wyglądam źle, się nie, niekomfortowo się czuję i totalnie, totalnie na nie nie leżą. Tak jak przymierzyłam te, a przymierzyłam tak, mówię, a no dobra, przymierzam, to zobaczę. I te dżinsy są takie zwykłe, z trochę wyższym stanem, takie zwykłe, e, ciemnogranatowe, klasyczne spodnie i te po prostu leżały idealnie, a też były bardzo tanie i no powiem Wam, że naprawdę bardzo... Czekajcie. Minuta na poprawienie włosów <laughs> i tak naprawdę bardzo, bardzo się z nich cieszę, bo nawet się nie spodziewałam. E, kolejny łup to spódniczka. Tutaj spódniczka niestety nie było innego rozmiaru, więc wzięłam po prostu taki, jak był dostępny i ona po prostu w pasie jest trochę za duża, ale co to dla krawcowej, te kilka centymetrów w pasie taką spódniczkę zwężyć. Jest to taka bakłażanowa spódniczka, o której wiem, że pisałam Wam na blogu, bo czaiłam się na nią już przed wyjazdem. Taka zwykła, krótka, rozkloszowana do um, właśnie czy do bluzy, czy do takiej ładniejszej koszuli zawsze na pewno się przyda. Przejdźmy teraz do ubrań takich bardziej sportowych, bo kupiłam sobie spodnie od dresu, również w takim odcieniu bordowo-bakłażanowym, z jakimiś tam napisami, ze ściągaczem na końcu. Naprawdę bardzo fajnie leżą i też były tanie, bo kosztowały osiem funtów i e, tych kolorów był ogrom, no ja po prostu wiecie, ja, ja jesienią i zimą, tam mnie taki bordowy odcień to jest idealny. E, I teraz przejdę do piżamek, bo piżamek, e, piżamki to jest po prostu norma i chciałam kupić inną, ale akurat zdecydowałam się na taką, bo ta, którą miałam na oku, po prostu jej nie było. Więc mam tutaj z myszką Miki, proszę bardzo, to jest top i do tego po prostu w twarze Mickey Mouse'a po prostu majteczki, także bardzo fajny ten zestaw, ceny, tak jak mówię, wszystko będzie na dole. No i druga do spania, po prostu z moim przyszłym psem, tak jak większość z Was odgadła, z moim przyszłym psem, e, ulala, e, koszulka do spania, e, taka cieniutka, e, no i mam nadzieję, że będzie przyjemna. E, I e, chciałabym Wam jeszcze pokazać e, staniki sportowe, staniki do ćwiczenia, dlatego że moje już e, mam dwa, jeden z nich super, nadal super działa, e, w sensie super e, podtrzymuje i dobrze, dobrze się w nim ćwiczy, natomiast drugi już zdecydowanie należy dać mu e, po prostu szansę odejść, więc zdecydowałam się na jedną taki, jeden taki zwykły top, on ma tutaj takie delikatne wkładki, taki zwykły z tyłu regulowany. Naprawdę bardzo, powiem Wam szczerze, bardzo fajnie te topy leżą i jestem bardzo ciekawa, jak się będzie w nim ćwiczyć. A drugi to już taki bardziej wykrojony i on jest um, taki już bardziej po prostu wygląda jak stanik. Był też trochę droższy, ale no przepraszam, czy droższy, czy nie? Ten chyba, ten pomarańczowy kosztował cztery, tak, a ten pięć. Natomiast no jak za taką cenę, to jestem bardzo ciekawa, czy one będą się tak spisywać, jak te, które miałam tutaj. I na sam koniec e, ciuchów, e, łupów z Primarka chciałam Wam e, pokazać strój kąpielowy oraz komplety, komplety bielizny. Tak naprawdę zarówno strój, jak i, e, jak i bieliznę chciałam kupić w innym sklepie, bo miało być to Victoria's Secret. Niestety tak wyszło, jak wyszło, że z mojego kilkudniowego wyjazdu tak naprawdę do, do, do buszowania i do chodzenia, do zwiedzania zostało mi tak naprawdę z tego wszystkiego tylko dwa dni. Dlatego, że niestety miałam tam zdecydowany spadek zdrowia i spadek formy. Niestety miałam okazję doświadczyć, jak funkcjonuje służba zdrowia w, w Wielkiej Brytanii. I powiem Wam, że wiedziałam, że organizm Po tym, co już wszystko się tam wydarzyło, po tych całych moich, wiecie, atakach i tak dalej, wiedziałam, że organizm nie ogarnie tego chodzenia po tych wszystkich sklepach, więc stwierdziłam, że te sklepy, na których mi najbardziej zależy, chcę zaliczyć, a resztę muszę po prostu odpuścić i odpocząć. Dlatego też strój kupiłam sobie w, w Primarku, ale powiem Wam, że tak jak zaczęłam ten strój, to mówię, a dobra, kupię, nie kupię, najwyżej kupię coś w jakimś outlecie czy tam w jakimś sklepie w Polsce. Jak zaczęłam ten strój, po prostu on jest taki piękny, znaczy piękny mi się podoba, wiadomo, może z, z Waszym odbiorem może być różnie, natomiast jest to taki mocno usztywniany, ale bez żadnego wypełnienia stanik. Zapinany jest z tyłu na taką grubą sprzączkę, więc jest bardzo stabilny, bo to nie ma być strój do opalania, tylko to ma być taki mój dwuczęściowy strój na basen. Bo do opalania mam mocno wycięte stroje, które do, do pływania na basenie, do treningu zupełnie się nie nadają. I tutaj są takie właśnie um, nie mocno wycięte, tylko mocno zabudowane majtki. Jak tak zaczęłam ten strój, przymierzyłam, to mówię, idealny, aż po prostu chce się człowiek zapisać na basen, co ja właśnie w tym momencie uczyniłam. No i tak na szybko dwa komplety bielizny, każdy za pięć funtów. Tutaj taki różowy i taki beżowo, beżowo-szary i one kosztowały, taki komplecik kosztował mnie pięć funtów. Nie są to może staniki z Victoria's Secret, natomiast na pewno dam Wam znać, jak się będą spisywać i czy będę z nich zadowolona. Tyle jeżeli chodzi o Primark, jak widzicie, poszłam grubo, ale taki był zamiar, więc nic tutaj ponad plan się nie odbyło. I teraz jako przedostatni punkt naszego e, dzisiejszego odcinka chciałam Wam pokazać e, rzeczy, które kupiłam sobie w outlecie, w outlecie bicester Village, e, o którym też już Wam wspominałam we vlogu i mogliście tam też e, tak szybciutko zobaczyć, jakie są tam sklepy. E, ja tak naprawdę robiłam zakupy tylko w jednym sklepie, mój e, mężczyzna chyba w dwóch, natomiast w sklepie Ralpha Laurena kupiłam sobie taki przepiękny sweterek, w którego zdjęcie już przed, nawet przed zakupem wrzucałam na Instagram i pisaliście, że o, że super, że super kolor. Jak ja zobaczyłam ten kolor i ten materiał, tą strukturę materiału, to stwierdziłam, że biorę, bo po prostu takich sweterków mi brakuje, a ja też nie chodzę w Polsce po takich sklepach jak właśnie jakieś tam Royal Collection i takie inne droższe sklepy, bo u nas takie swetry po prostu kosztują kilkaset złotych, a pomimo to, że ja wolę kupić jedną rzecz, a lepszą, no to to jeszcze, to jeszcze wiecie, to nie jest jeszcze, to, to jeszcze zdecydowanie nie jest ten, nie jest ten pułap. I ten sweterek kosztował mnie dwadzieścia dziewięć funtów, więc cena naprawdę super. No i bardzo mi się podoba i bardzo ten kolor ożywia moją cerę, więc mam nadzieję, że sam sweter, sama jego jakość jakby będzie, będzie naprawdę fajna. I dwie koszulki polo z tego samego sklepu. Jedna taka szara, taka zwykła, ale też bardzo fajna, a druga, no co prawda z napisem Milan, ale z napisem Londyn była czerwona, a ja tak z czerwonym się nie lub-, z czerwonym się nie lubię, więc wzięłam po prostu taką w kolorze butelkowej zieleni i te koszulki kosztowały szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No i jestem ciekawa, no bo jestem ciekawa, Jak ta jakość będzie wypadać w porównaniu do tych naszych um, ubrań? No zobaczymy, dam Wam znać na pewno, czy, czy, czy pomimo tego, że te ubrania są z outletu, będą się spisywać naprawdę tak dobrze jak ze sklepu, czy jednak one są trochę gorszej jakości, bo musimy pamiętać o tym, że niektóre ze sklepów, ym, które są dostępne właśnie w tym outlecie Bicester Village, produkują specjalnie dla tego outletu i mówi się, myślę, że to tak faktycznie może być, że niższa cena idzie w parze z nieco niższą jakością. Natomiast no, dam Wam znać, na razie nie mogę za dużo wyrokować, skoro tych ubrań, żadnego z tych ubrań na sobie jeszcze nie miałam, więc o tym dowiecie się w przyszłości. No i teraz przyszedł czas na y, kulminacyjny punkt tego programu, więc pozwólcie, że te wszystkie rzeczy, które tutaj przede mną się piętrzą, zaniosę i przyniosę to, co chcę Wam pokazać. Ostatnią rzeczą, którą w ramach tego filmu chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zapewne się domyślacie, jest moja nowa torebka. Torebka, która w tym kartonie przyjechała ze mną właśnie z Londynu i uprzedzając niektóre komentarze, Wiem, wiem, co po prostu niektórzy z Was napiszą, natomiast pamiętajcie, że Wy macie tutaj prawo pisać wszystko. Jeżeli coś Wam się nie podoba, to ja absolutnie się nie obrażam, bo komentarze to jest takie miejsce, w którym Wy po prostu możecie wypowiadać swoje zdanie i ja Takie, takie jest Wasze zdanie, nawet jeżeli jest zgoła inne e, od mojego, jak najbardziej szanuję. Dlatego mówię, że wiem, co niektórzy z Was napiszą, że zdecydowałam się na model oraz na markę, która jest najczęściej podrabiana, najbardziej oklepana, w mniemaniu wielu z Was na pewno brzydka e, i nie warta swojej ceny. Także e, jak najbardziej ja takie podejście rozumiem, ale z racji tego, że, że coś właśnie sobie sprawiłam, nową torebkę, no to myślę, że mówi się to, mówi to samo przez siebie, że ja się po prostu z tym nie zgadzam i że zdecydowałam się na taki model, na taki wygląd, na, na takie wykończenie tej torebki, które po prostu bardzo mi odpowiada. I um, pisałam już Wam o tym jakiś czas temu przed wyjazdem na blogu, że myślę o zakupie e, torebki um, Louis Vuitton, e, model Speedy trzydzieści, czyli Speedy trzydzieści. Jest to taki model średni pomiędzy tym, e, tym dwudziestką piątką najmniejszą, a największą trzydziestką piątką i prezentuje się w ten oto sposób. I w momencie, kiedy um, czy oglądałam, powiem tak, nigdy wcześniej nie widziałam jej na żywo, pomimo że byłam w tym sklepie wcześniej już, to nigdy w życiu nie widziałam jej na żywo. Natomiast ten model, na który się zdecydowałam, właśnie Speedy trzydzieści, ten taki średni, tak myślałam, że właśnie ten najbardziej mi się spodoba. Jedyne, czego byłam pewna, że na pewno nie znajduję, nie, że na pewno nie zdecyduję się na ten kolor, czyli na e, damier ebene. To wykończenie, tam jakby taką charakterystyczną brązową kratkę z jaśniejszym i ciemniejszym kolorem. Dlatego, że na stronie stwierdziłam, że ona wygląda po prostu okropnie i jedyne, czego wiem, że spośród tych trzech dostępnych wersji kolorystycznych, tych jakby rodzajów tych torebek, na pewno nie zdecyduję się na ten. W momencie, kiedy weszłam do sklepu Louis Vuitton po raz pierwszy, bo byłam w tym sklepie dwa razy, bo po prostu tak mnie zaskoczyło to, co pomyślałam, że mówię, nie, ja muszę z tą decyzją się przespać i zobaczyć, czy ja tak faktycznie jutro też będę myśleć. Bo nie są to, to torebka, którą, a dobra, wyciągniemy kasę, zapłacimy i jak nam się nie spodoba, to za rok kupimy inną, bo no to już są takie ceny, że, że po prostu trzeba się nad tym bardzo dobrze zastanowić. I ja chciałam tą torebkę z klasycznym monogramem, klasycznym tym logo L V, Albo tę wersję jaśniejszą, również taką krateczkę, ale tą taką beżowo-szarą. W momencie, kiedy pani wyłożyła mi te um, torebki na, na blat stołu, w, właśnie podczas mojej wizyty w sklepie, jedyną, która mi się spodobała, była ta. I powiem Wam, że tak mnie to uderzyło, że torebka, której na pewno nie chciałam, która moim zdaniem była najbrzydsza, najbardziej mi wpadła w oko. Więc grzecznie podziękowałam i wróciłam dwa dni później właśnie po tą torebkę. I znowu, kiedy pani ją wyciągnęła, stwierdziłam, że nie, nie w ogóle nie ma najmniejszego, nie ma w ogóle się co zastanawiać i to jest ta torebka, na którą ja, ja się zdecyduję. I tak, i, i ją kupiłam i, i bardzo ten zakup przeżywałam, bo wiecie, że ja z każdą moją torebką bardzo tak się wiążę, choć może dla wielu z Was to być dosyć dziwne. Natomiast bardzo ją przeżywałam i, i um, otworzyłam ją dopiero, kiedy byłam już tutaj na miejscu, kiedy byłam już w, w moim domu, właśnie w moim mieście. I jak ją zaczęłam, to stwierdziłam, że tak, to jest dobry zakup i ja mam nadzieję, że z tego zakupu będę zadowolona. Teraz nie mogę Wam nic powiedzieć, oprócz tego, że bardzo się z niej cieszę i że yy, to bardzo mi się ten model podoba, bardzo mi się podoba, jak jest wykonana. Naprawdę nie mam póki co naprawdę do niej żadnych zastrzeżeń. Yy, jeszcze był yy, taki moment, kiedy płaciłam, tak mówię, kupić, nie kupić, kupić, nie kupić, ale mówię nie. Tak, to jest torebka, na którą sobie zaoszczędziłam, którą bardzo chciałam mieć i mam nadzieję, że po prostu będę z niej zadowolona. A w momencie, kiedy płaciłam, była taka bardzo śmieszna sytuacja, bo tam nikt nie płaci gotówką, tak? Każdy robi tak duże zakupy, że w ogóle no, nikt nie nosi przy sobie takiej wielkiej koperty e, gotówki, więc wszyscy tam płacą kartą, a ja oczywiście płaciłam gotówką. Miałam te pięćset pięćdziesiąt funtów, bo tyle za tą torebkę zapłaciłam. Miałam tę, tę, tę kwotę przygotowaną w, właśnie w banknotach, w mojej zalakowanej kopercie, którą przygotowałam sobie w domu. Specjalnie wycięłam na wymiary tych funtów dwudziestek i dziesiątek, które miałam zgromadzone, więc ta koperta też była dosyć grubiutka. I miałam tam napisane e, pierwsza Louis Vuitton Speedy trzydzieści i w sensie Speedy trzydzieści i, i właśnie jak płaciłam, to to było dla mnie takie wydarzenie i pani tak się na mnie patrzy, ja tam, wiecie, każdy tam płaci po ileś tam tysięcy funtów, pan przede mną płacił kilkanaście tysięcy funtów, a ja z tą moją zalakowaną kopertą y, zaczynam po prostu to tak, wiecie, tak, tak, tak z dumą otwierać, że taka jestem zadowolona, że udało mi się po prostu te pieniądze uzbierać i ja tam otwieram tą kopertę tak komisyjnie przed panią, przed panią sprzedawczynią, która mnie obsługiwała przy kasie. I tak po prostu ja daję jej pieniądze i pani mówi, tak się uśmiecha do mnie, ale tak, nie tak, że mnie wyśmiała, tylko tak bardzo życzliwie mówi: Pierwsza, pierwsza Louis Vuitton, pierwsza torebka, a ja mówię, że tak, ona mówi, widać, bo widać, jak pani na niej zależy i jak pani się cieszy z tego zakupu, więc jak ona to powiedziała, to po prostu uśmiech od ucha do ucha i mówię, tak, to jest dobry wybór. Od momentu, kiedy um, rozpakowałam tą torebkę, noszę ją codziennie i myślę, że no przez najbliższy czas się, przez najbliższy czas się to nie zmieni. Na pewno pojawi się film, co jest w mojej torebce, bo to, to po prostu już jest standardzik na tym kanale, że zawsze z nową torebką pojawi się taki film, więc pokażę Wam, jak ona wygląda w środku.
Co możemy się spodziewać, jakie mam wymiary i dlaczego zdecydowałam się na ten, a nie inny model. Tymczasem za oglądanie Wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że te kilkanaście minut w moim towarzystwie uminęło Wam sympatycznie, bo przecież o to chodzi, żeby było miło. Jeżeli coś macie, jakieś przemyślenia na szybko odnośnie moich zakupów, to oczywiście piszcie na dole, czekam na Wasze komentarze. Tymczasem dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się jutro w nowym filmiku. Pa, pa!